Dziękuję, że jesteś tu ze mną tego wieczoru. To moment, w którym twoja energia zwalnia, wraca do równowagi i zaczyna działać na twoją korzyść. Wieczór to najpotężniejszy czas na manifestację, bo twoje podświadome pole otwiera się szerzej niż w ciągu dnia. To, co czujesz teraz, zostanie zabrane ze sobą do snu, a sen jest przestrzenią, w której wszechświat działa najintensywniej. Weź powolny, spokojny oddech. Pozwól, aby wszystko, co dzisiaj było trudne, po prostu spłynęło z twojego ciała. Nic nie musisz w tej chwili robić, udowadniać, kontrolować. To jest twój moment rozluźnienia. Twój moment powrotu do siebie. Twój moment odbudowy energii. Poczuj, jak twoje ciało robi się cięższe, a umysł spokojniejszy. Każda myśl, która dzisiaj cię obciążała, zaczyna tracić siłę. Wdech i czujesz spokój. Wydech i wszystko, czego już nie potrzebujesz, znika. Twoje pole wieczorem jest najbardziej podatne na intencje. I właśnie teraz ustawiamy je na czystość, przyciąganie i lekkość. Powiedz w myślach, pozwalam, aby wszechświat pracował dla mnie, nawet gdy śpię. To zdanie otwiera przepływ. Pozwala energii wypełnić przestrzenie, w których wcześniej było napięcie. Pozwala manifestacji dojrzewać. Pozwala rozwiązaniom przyjść z miejsc, o których jeszcze nawet nie wiesz. Wyobraź sobie przez chwilę, jak twoje życie wygląda wtedy, gdy wszystko zaczyna układać się naturalnie, bez wysiłku, bez walki. To uczucie jest twoim sygnałem. To jest twoja częstotliwość. Kiedy ją aktywujesz, wszechświat zawsze odpowiada. A wieczór sprzyja temu nawet bardziej niż dzień, bo nie rozprasza cię codzienny hałas. Zaufaj procesowi. Nie musisz wiedzieć, jak i kiedy coś się wydarzy. Twoja jedyna rola dziś wieczorem to stworzyć przestrzeń w sobie. Przestrzeń, w której dobre rzeczy będą mogły zakiełkować. Każdy spokojny oddech wzmacnia twoją manifestację. Każdy moment relaksu zbliża cię do tego, czego pragniesz. Dziękuję ci za to wspólne, wieczorne wyciszenie. Jeśli chcesz więcej takich nagrań, zostaw subskrypcję i łapkę w górę. To pomaga mi tworzyć dla ciebie kolejne poranne, wieczorne shorty i pełne, piętnastominutowe nagrania, które jeszcze mocniej wspierają twoją manifestację. Życzę ci spokojnej nocy i pięknych synchroniczności jutro.